Dzień dobry, nazywam się Paweł Sibilski, AUTOALEX. Kolejny nasz samochód, który mamy do sprzedania, Mazda pięć, e, stuprocentowy Japończyk z rodziny Japończyków, e, wyróżnia się tak naprawdę tym, że na tle Toyoty, Suzuki, Mitsubishi Mazda w końcu zaczęła wyglądać e, w latach już od dwa tysiące ósmego dwa tysiące dziewiątego roku faktycznie ten styl Mazdy się troszkę zmienił na tle konkurencji i on faktycznie o całej konkurencji po prostu lepiej, atrakcyjnie wygląda. Co jeżeli chodzi o nasz samochód, który sprowa-, e, sprowadziliśmy? Jak widzicie, jest to auto sprowadzone z Niemiec. Teraz niedawno, właśnie dzisiaj go odebraliśmy od lakiernika, co miał robione, mianowicie miał malowaną przednią maskę, ponieważ, ponieważ z niej schodził lakier, lakier bezbarwny. Cała reszta samochodu jest oryginalna i ani jeden element w nim był, e, niemalowany. Mm, Co jeżeli chodzi o wyposażenie zewnętrzne? Już lampy mamy soczewkowe, czyli ksenony. Jak i ksenony, to oczywiście spryskiwacze ksenonów. Światła przeciwmgielne. Mamy też, e, e, aluminiowe felgi w rozmiarze szesnastym. No i co ja bardzo lubię w, w minivanach, nie mamy drzwi otwierane normalnie, tylko mamy je przesuwne do tyłu. Zanim zajdziemy do środka, ale to później, e, pokażę Wam jeszcze, jak auto wygląda, e, z zewnątrz. Z tyłu mamy czujniki, e, parkowania. E, dosyć niektórym się ten tył trochę może nie podobać, bo on ma tak śmiesznie schodzące, e, lampy, przyciemnione, e, szyby, no i fajny grafitowy kolor. Jeżeli chodzi o silnik, pod maską mamy ekonomicznego diesla jeden sześć o mocy stu piętnastu koni. Bardzo, ale to bardzo zaskakuje osiągami i przyspieszeniem, bo jest niesamowicie, e, dynamiczny. Ale dosyć, jeżeli chodzi o rozmowę i silniku, e, i z zewnątrz. Przejdziemy do środka, pokażę Wam, jak wygląda samochód w środku. W środku już znajdziemy parę fajnych gadżetów, mianowicie pełna elektryka szyb z przodu i z tyłu, elektryczne, e, lustra, podgrzewane lusterka. E, mamy też tempomat, mamy automatyczną klimatyzację, mamy, e, całe już radio z nawigacją, czyli cały system multimedialny. On jest z dwa tysiące jedenastego roku, z tego, czyli z tego roku, z którego pochodzi Mazda. Niemniej jednak mamy tutaj faktycznie całe multimedia łącznie z nawigacją do obsługi audio i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście klimatyzacja, e, automatyczna, mm, sześciobiegowa skrzynia biegów. No i tutaj jeszcze mamy trochę starego Japończyka, ponieważ, e, Japończycy strasznie lubią, mm, twarde plastiki. Do tej pory się często spotyka twarde plastiki, y, w Japończykach. Nie wiem, czym to jest spowodowane, no my Europejczycy jesteśmy raczej przyzwyczajeni do, e, miękkich. Niemcy nas po prostu do tego, e, przyzwyczaili materiałów. Ale dalej, jeżeli chodzi o wyposażenie, sześć poduszek powietrznych, e, czyli dwie czołowe, boczne oraz kurtyny powietrzne, podgrzewane siedzenia, także wersja tak, taki dosyć kompleksowo wyposażona. No i oczywiście mamy jeszcze, e, trzeci rzęd, e, rząd siedzeń.
E, słuchajcie, samochód jest z dwa tysiące jedenastego roku, jeden sześć diesel sto piętnastokonny. E, Mazda jest to synonim bezawaryjności. Do tego, tak jak powiedziałem wcześniej, ona zaczęła wyglądać od jakiegoś czasu, więc z całej tej gamy japońskich samochodów myślę, że jest fajniejszym, jednym z fajniejszych produktów, którym, którym, którym Mazda naprawdę sobie wzbudziła nową, nabrała nową rzeszę klientów. Jeżeli szukaliście takiego samochodu, Aleksandrów Łódzki, Targowa dwanaście, do zobaczenia.